Bardzo się cieszy, że jest to jego wymarzony debiut. Pierwsza bramka, pierwsza asysta. No i o samej lidze mówi, że jest wymagająca, dobra atmosfera i dobry doping na trybunach. Szybko chciał uciekać do szatni, także dłużej już mu czasu nie zajmowaliśmy.
I słusznie, ja myślę, że trener Michniewicz mógłby przemówić do niego, ty graj, a na wywiady przyjdzie czas. Oczywiście <laughs> te, telewizja ma swoje profesjonalizm.
Ale może profe- młody, profesjonalny piłkarz.
Tak, tak. Powiedział dwa zdania i, i jest, jest dobrze.
Dokładnie tak. A co najważniejsze, powiedział, że to jest bardzo dobra liga, no a w dobrej lidze yy, w debiucie bramki strzelić to jest też sztuka.
To jest też sztuka. Oczywiście cudzoziemcy, którzy przychodzą do naszej ligi, podkreślają, że jest to liga bardzo fizyczna. Mówiąc delikatnie, że no technicznie nie jest najwyższym poziomem, może tak, ale tu Dżalamidze naprawdę spisał się fantastycznie przy tej bramce. Przypominam, debiut w naszej ekstraklasie i gol i asysta.
A tu widzimy też sytuacja, gdzie ograł Paweł Stano.
Proszę bardzo.
Widzimy.
Zagranie, no miało być do, do zdaje się, Szernasa, tak.
Do Dawid, Darwida Sernasa, tak.
A to już Korona, która bardzo dzielnie dziś walczy.
I tu jest bramka.
Edi Andradina, moment taki zawahania.
O, mimo wszystko nie, nie winił tu Janusz żadnego z defensywnych pomocników. Zdecydowanie za, źle linia obrony się zachowała. Trzech zawodników bez y, przydziału praktycznie. Jeden musi podejść bliżej jednego.
Kapitalny gol Ediego.
Ale świetne, świetna, świetne uderzenie, naprawdę.
Podciął tę piłkę, podkręcił, no fantastycznie.
Tak, tak, naprawdę fantastyczne.
Ładne bramki dziś w naszej ekstraklasie. Piękne gole w Zabrzu, tu też nie jest źle. No zobaczymy, co będzie dalej. Przed nami kolejne spotkania. Dziś, jutro, jutro wielkie derby Warszawy.
I tu druga bramka.
Akcja, druga bramka, proszę. Dżalamidze, Łukach. I było dwa do jednego. <laughs> No przykro tak się uśmiechać Sobolewskiego czy Wucukowicza, ale
A to, tak, ale widzimy, Sobolewski poniekąd dobre zachowanie, bo biegł od razu do tego, był przekonany, że będzie zgrana piłka właśnie do boku i chciał blokować to dośrodkowanie, które miało nastąpić, a tu nic takiego się nie zdarzyło.
do boku. No dzisiaj trudno znaleźć sposób na Nikę Dżalamidzego. Gra jak z nut. Dobre słowa Hernaniego, nie wiem, czy który znał powiedzenie generała Cambron, takiego generała napoleońskiego. Gwardia umiera, ale gwardia nie poddaje się. Gwardia w sensie formacji żołnierzy wojskowej, a nie klubu z Mokotowa Warszawskiego. Widać, że nie poddajemy się, walczymy, choć sytuacja i marzenia o mistrzostwie dla Korony, no, na wyrost.
Tak, tak. No ja myślę, że tak, że jednak yy, no, nie była Korona jednym z faworytów, yy, przynajmniej w moim odczuciu przed sezonem.
Nie, nie, no na pewno.
No tu widzimy yy, między innymi dlaczego te marzenia muszą odłożyć, bo, bo no, nie mieli w swoich szeregach tak skutecznego zawodnika dzisiaj, jakim był Dżalamidze i to nie tylko ze względu na to.
To prawda, że zdarzały się proste błędy też.
Tak, tak, oczywiście, że, że no ale to jest gra błędów i, i no, kto ich mniej popełnia, ten wygrywa. Świetna, piękna bramka, naprawdę piękna bramka tutaj Ediego, fantastyczne uderzenie.
Jeszcze nie wiadomo, na którą, którą, na którą byś zagłosował, Andrzej, co? Czy na, na bramkę Ediego, czy na Budki? No, Budki też gol był, był fantastyczny.
Ja jednak najbardziej lubię te zdobyte techniczny, technicznymi yy, uderzeniami i przede wszystkim pomysłami.
Techniczny. Albo po takich akcjach jak ta, o proszę, op.
I to, to, o właśnie, to, tutaj, to też jest no, świetna akcja.
Kapitalnie to zrobił gruziński piłkarz. Przypominam, w styczniu skończył dziewiętnaście lat. Przez rok przebywał, grał w młodzieżowym zespole C S K A Moskwa. No nie, nie znamy dokładnie jego statusu, czy został wypożyczony, bo chyba nie kupiony do Widzewa.
Ja myślę, że tak, że, że jednak to tam, tam widzą finansowy potencjał w tym zawodniku i no jednak, jednak był, mnie się wydaje, że jednak był wysunięty Andrzej do, do no i potężne uderzenie tutaj.
Żeby się... Z pewnością. A tutaj moment, w którym chyba nie było, czy było? Fantastyczne uderzenie Budki. I szybko wywiad. Halo Tomek.
No a ze mną jest strzelec tej fantastycznej bramki, o której mówiliście, Adrian Budka. Adrian, piłki nie oszczędzałeś i bramkarza przeciwnika nie oszczędzałeś. Uderzyłeś chyba najmocniej, jak potrafisz.
No tak, pierwszy zamysł był taki, że po przyjęciu piłki spojrzałem, spojrzałem na bramkę, podjąłem decyzję, żeby uderzyć pod poprzeczkę i udało się strzelić.
Te nowe twarze, a później również zmiany w drugiej połowie.